Kawa, która zmienia wszystko. Przypadek z 2024 roku. Wyobraź sobie kawę, po której możesz nie spać przez 72 godziny, a twoja produktywność osiąga kosmiczny poziom. Nierealne? W 2024 roku sztuczna inteligencja OpenAI przypadkowo stworzyła przepis na taką kawę. To, co miało być niepozornym eksperymentem, zmieniło życie wielu na zawsze. Pierwsi testerzy byli zachwyceni. Praca, projekty, kreatywność – wszystko to eksplodowało w niespotykanej intensywności. Ale po 3 dniach przyszła ciemna strona. Halucynacje, dziwne wizje, a nawet mówienie w wymarłych językach. Czy to efekt zmęczenia, czy może coś ponadnaturalnego? OpenAI szybko starało się zatrzeć ślady eksperymentu. Przepis zniknął z dostępnych źródeł, a historia ucichła. Jednak plotki utrzymują, że w zakamarkach Darknetu wciąż można go odnaleźć. Kto wie, jakie umysły i ambicje skusi ta mroczna kawa. Czy taka kawa to cud innowacji, czy złudna droga do szaleństwa? Jeśli historia cię intryguje, zostaw komentarz, co zrobiłbyś z taką mocą. A może odważysz się szukać przepisu? Pamiętaj, każdy łyk wiąże się z ryzykiem, być może większym, niż potrafisz sobie wyobrazić.